Jesteśmy na konferencji BNI Polska. Dzisiaj z nami 400 przedsiębiorców z Polski.
Konferencja pokazuje mi, że praca, którą robimy w terenie, to wszystko składa się na coś większego w całej Polsce.
Setki przedsiębiorców, którzy nie przyszli tu przez przypadek, tylko dlatego, że system, który zbudowaliśmy, faktycznie działa.
Będąc gospodarzem konferencji, miałem przyjemność poprowadzić wykład Postawa jest wyborem.
Dzisiaj mówiłem o tym, jak wdrożyć rekomendacje i strategię na rekomendacje w swojej firmie.
Jesteśmy w stanie poznać inne regiony, wymieniać się kontaktami.
Dziś mamy grupy, w których firmy z tej samej ulicy generują ze sobą kilkanaście milionów złotych rocznie.
Dzisiaj w Bielsku mamy firmy, które, słuchajcie, przez 20 lat działały obok siebie, a w BNI zaczęły ze sobą współpracować.
W Warszawie mam grupy, które generują po 30-40 milionów rocznie.
W ostatnim roku, wykorzystując wiedzę, jaka jest w tej organizacji, mój biznes urósł 14 razy rok do roku.
Jestem dumna z zespołu i z energii, którą wspólnie stworzyliśmy.
Już teraz zapraszam na przyszłoroczną konferencję z okazji 20-lecia BNI w Polsce. Skala będzie jeszcze większa.